Dzisiaj zajmę się badaniem wpływu etylenu na dojrzewanie owoców. Moim zdaniem etylen ma znaczący wpływ na proces dojrzewania i w tym doświadczeniu to udowodnię. Do wykonania tego doświadczenia potrzebne mi będą dwa naczynia, dwa jabłka oraz dwa banany. Pierwsza miska będzie naszą próbą badawczą i wkładam do niej jednego banana oraz dwa jabłka. Druga miska będzie stanowiła naszą próbę kontrolną i do niej wkładam tylko jednego banana. Obie miski naciągnęłam folią spożywczą i zostawiam je w jednakowym miejscu w temperaturze pokojowej na około trzy dwa dni. Od rozpoczęcia mojego doświadczenia minęły niecałe cztery dni. Zmiany są zaskakująco duże, co można śmiało dostrzec na poprzednich zdjęciach oraz filmikach. Stało się tak dlatego, ponieważ jabłka należą do owoców, które produkują bardzo duże ilości etylenu, czyli hormonu, który stymuluje dojrzewanie owoców. Banany natomiast należą do owoców wrażliwych oraz podatnych na działanie etylenu. Dlatego umieszczenie banana pomiędzy jabłkami, które emitowały bardzo dużą ilość etylenu, spowodowało przyspieszenie procesu dojrzewania tego owocu.